Cześć, jestem Cydi i witam was już w drugim odcinku Zagrajmy w Dear Esther. Eee, tak, zaczynamy drugi rozdział The Bo... The Bouy. Nie wiem, jak to się czyta. Bow, Bow. Dobra, zaczynamy. Tak. Jak widać, rozdziały są dość krótkie, bo pierwszy rozdział chyba tylko był piętnastominutowy.
Dear Esther, I have now driven the stretch of the M five between Exeter and Bristol over twenty-one times. But although I have all the reports and all the witnesses, and have cross-referenced them within a millimetre using my Ordnance Survey maps, I simply cannot find the location.
Więc no, jeśli wszystkie będą takie, to nawet może połączę wszystkie rozdziały w jedną część.
You'd think there would be marks to serve as some evidence.
Albo dam w czterech odcinkach. Nie wiem, to się jeszcze zobaczy.
It's somewhere between the turn-off for Sandford and the Welcome Break services, but although I can always see it in my rear-view mirror, I have as yet been unable to pull ashore.
O, mamy jakąś zatokę, statki. Dobra, na razie zobaczmy, co tu jest na górze. Później się zajmiemy tymi stateczkami. No, ładnie to wygląda. Jakieś wydmy, nie wydmy. No zaraz, to jakieś kontenerowce chyba. No. Naprawdę, grając w tą grę, żałuję, że tu się nie da, nie da biegać. Bo to jest naprawdę czasami męczące. No ale pozwala to na cieszenie się tymi, no naprawdę śliczną grafiką, śliczną ścieżką dźwiękową. No popatrzcie, czy to nie jest piękne, czy to nie jest piękne, nie jest piękne. No. Może za bardzo się zachwycam, nie wiem. Jeśli was to trochę wkurza, to piszcie.
All night the boy has kept me lucid. I sat, when I was at the very edge of despair, when I thought I would never unlock the secret of the island, I sat at the edge and I watched the idiot boy blink through the night. He is mute and he is retarded, and he has no thought in his metal head but to blink each wave and each minute aside until the morning comes and renders him blind as well as deaf mute.
Aha, czyli tu zamknięta ścieżka. Dobra, idziemy do naszych stateczków.
In many ways, we have much in common.
Ciekawe, czy będzie się dało do nich wejść. Miejmy nadzieję, że tak. To krew? Chyba nie. Miejmy nadzieję, że nie. Nie, to jakieś te koła ratunkowe czy coś. Nie widzę dokładnie. E, śmieci. Tak, koła ratunkowe. Yy, tu nie wejdziemy. Dobra. No, statek nawet duży.
Dobra, teraz pytanie. Wejdziemy do niego, czy nie wejdziemy? Tutaj jak na razie nie ma możliwości żadnych. Przez ten brak skakania, kucania i tak dalej. I chyba się obawiam, że no, nie da rady. Tutaj się nie da. Tutaj też. Z tej strony chyba. Chociaż... Nie, też pewnie się nie da. Więc sobie odpuścimy te zwiedzanie statku, więc chodźmy dalej. Tam czy tam. Tutaj w środku tego kontenera coś jest? Nie. Dobra, chodźmy tam. Do tamtego stateczku. Czemu ja mówię stateczku? Fuck.
There must be a hole in the bottom of the boat. How else could new hermits have arrived?
Aha, czyli też się tam nie dostaniemy. O, co to jest? Jakiś kolejny dziwny znak? A. Hm. Może coś pod tym kamieniem jest? Ale nasza gra nie umożliwia nam interakcji, więc się tego nie dowiemy. Na górę też nie wejdziemy. Chyba. No, chyba nie. No, niestety. Dobra, więc pójdźmy tam w lewo. Podelektujmy się tymi pięknymi widokami. No, te statki może nie są piękne, ale to, co dookoła nich jest, to jest miodzio.
I had kidney stones, and you visited me in the hospital. After the operation, when I was still half submerged in anesthetic. Your outline and your speech both blurred. Now my stones have grown into an island and made their escape, and you have been rendered opaque by the car of a drunk.
Czy my stąd czasem nie przyszliśmy? Coś mi się tak zdaje. Ale nie pamiętam, więc chodźmy.
O, zbliżamy się chyba do tej wieży, więc chyba idziemy dobrze. Tutaj jakieś... Co to jest? Schody? Nie. Hm.
I've begun my ascent on the green slope of the western side. I've looked deep into the mountain from the shaft and understood that I must go up and then find the way under.
O, wejdźmy tutaj sobie.
I will stash the last vestiges of my civilization in the stone walls and work deeper from there.
Latareczka się włączyła. Tutaj znowu krew.
I'm drawn by the aerial on the cliff edge. There is some form of rebirth waiting for me there.
Fuck. Ścieżka dźwiękowa jest trochę czasem straszna. No ale pozwala utrzymać ten klimat, który jest niezawodny. Dobra, chodźmy na górę. Znowu jakaś chatka. Może to po prostu dróżki takie?
The bothy was constructed originally in the early seventeen hundreds. By then, shepherding had formalized into a career. The first habitual shepherd was a man called Jakobson, from a lineage of migratory Scandinavians. He was not considered a man of breeding by the mainlanders.
No, chyba takie ścieżki po prostu.
He came here every summer whilst building the bothy, hoping eventually that becoming a man of property would secure him a wife and a lineage.
O, tutaj też jakaś chatka, budynek.
Donnelly records that it did not work.
Szopa.
He caught some disease from his malcontented goats and died two years after completing it. There was no one to carve white lines into the cliff for him either.
Tutaj jakaś zagroda przed domem jakby. O, tu znowu coś mamy. Hmm. Hmm. Nie wiem co to, nie wiem. Tutaj coś tam było, czy mi się zdaje?
When the oil lamps ran out, I didn't pick up a torch, but used the moonlight to read by.
Jakieś puszki.
When I've pulled the last shreds of sense from it, I will throw Donnelly's book from the cliffs and perhaps myself with it. Maybe it will wash back up through the caves and erupt from the spring when the rain comes, making its return to the hermit's cave. Perhaps it will be back on the table when I wake. I think I may have thrown it into the sea several times before.
Kominek taki. Dobra, chodźmy teraz tu jeszcze.
Ale chyba nie ma nic za domem, tak jak myślałem. Dobra, jeszcze odwiedźmy nasz drugi budynek. Pewnie też będzie pusty, ale kto wie. Zawsze lepiej zwiedzić niż nie zwiedzić. Aha. Znowu jakaś zagroda dla zwierząt chyba. I znowu krew. Dobra, idziemy dalej. Tam chyba mamy jakąś jaskinię. Nie wiem. Aha. Tutaj wielka dziura w dół. Tam jakaś droga. Dobra, schodzimy. Mogę skoczyć? Lepiej może nie. Ale chyba gra nie ma takich jakichś ograniczeń, żeby nie móc skoczyć. Bo w niektórych grach można się wkurzyć, że jedziesz i tu ściana zamiast dziury. Niewidzialna ściana. Okropieństwo.
In a footnote, the editor comments that at this point Donnelly was going insane as syphilis tore through his system like a drunk driver.
Dobra, jesteśmy prawie na dole.
He is not to be trusted. Many of his claims are unsubstantiated, and although he does paint a colourful picture, much of what he says may have been derived directly from his fever.
Jestem hardcorem, chodzę po boku. Fuck. Żyję? Nie żyję. Żyję? Nie żyję. Żyję?
But I've been here, and I know, as Donnelly did, that this place is always half imagined.
Żyję czy nie? Chyba się gra wczy...
Even the rocks and caves will shimmer and blur with the right eye.
Tak. Jakiś zapis chyba był szybki. Czy coś w tym stylu. Więc niestety nie można sobie spaść. Ciekawe, kiedy na tej wyspie ktoś mieszkał. Bo jak widać, jest odpuszcz- opuszczona od kilku, kilkudziesięciu, może kilkuset lat.
They found Jakobsen in early spring. The thaw had only just come. Even though he'd been dead nearly seven months, his body had been frozen right down to the nerves and had not even begun to decompose. All around him small flowers were reaching for the weak sun. The goats had adjusted happily to life without a shepherd and were grazing freely about the valley. Donnelly reports they hurled the body in fear and disgust down the shaft.
Jakaś plaża?
But I cannot corroborate this story.
Tutaj w... Mhm. Dobra, chodźmy dalej. Tutaj był jakiś statek. O. I teraz idziemy do tej jaskini, jeśli się da. A powinno się dać.
Climbing down to the caves, I slipped and fell and have injured my leg. I think the femur is broken.
What the fuck?
It is clearly infected. The skin has turned a bright, tight pink, and the pain is crashing in on waves, weighted tides against my shoreline, drowning out the ache of my stones.
What the... Dobra, klimat jest zawalisty. Fuck.
I struggled back to the bothy to rest, but it has become clear that there is only one way this is likely to end.
Boję się.
The medical supplies I looted from the trawler have suddenly found their purpose.
What?
They will keep me lucid for my final ascent.
Dobra, głosy ucichły. Ale był straszny. O, świeczka. Hm. Skąd tu świeczka? Dziura. Może chodźmy na górę lepiej. Jeśli... Nie da się. Fuck. A może? Nie, nie da się. Co my tu mamy? Coś się świeci? Uda mi... Fuck. I kończymy drugi odcinek Let's Playa z Dear Esther. Pozdrawiam wszystkich. Dziękuję za obejrzenie. No. Narka.